Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Siemaneczko ludziska, z tej strony Szymon Koka. Dzisiaj ze mną jest.
Mumiaks, siemanko.
E, to jest już e, piąty odcinek z serii Gram na lajcie. Mm, mamy dzisiaj...
Widzicie to? Widzicie to? Te diamenty.
Tak, e, jak e, w ostatnim odcinku, jak my byliśmy w kopalni, nie było nic diaksów. Chwilę jeszcze żeśmy pokopali, poszliśmy do ostatnich kompleksów, dokopaliśmy trochę szmaragdów. Ja tam więcej wtedy żelazo jeszcze zdobyłem i na koniec jeszcze zdobyliśmy siedem diaksów, nie? Więc szacuneczek dla nas.
Spoczko.
E, trochę się nas pozmieniało, jak widzicie, schody e, wymurowaliśmy.
Tutaj musieliśmy długo przetapiać kobla. Tutaj, żeby to to zrobić.
No i tam krótko było na momencie. I żeśmy zrobili tutaj takie oczko, z góry można od razu tu skakać, a nasze dzisiejsze plany e, to chcemy się stąd na razie wynieść.
I idziemy do góry obok.
Tak, tam gdzieśmy zaczynali ostatni odcineczek. Fajnie szybko się wpływa.
A w kolejnym to sobie pójdziemy do krateru.
Tak, bo jak byliśmy w kopalni, a żeśmy się wykopywali, to w środku krateru.
O, znalazłem, obok był krater taki wielki.
Tak, na momencie.
Tam pięćdziesiąt kratek i obok e, jest nasza baza. Tam, w tamtą stronę.
Ja mam wiaderko wody, więc ja tam się szybko dostanę.
I my właśnie chcemy tutaj zamieszkać. Tak?
Już tu mieszkaliśmy, ale w kraterze, a w kraterze tyle mobów, ile tam się teraz pojawiało. Przed odcinkiem... O nie. Przed odcinkiem nawet, nawet Creeper drzwi rozjebał, nie? Więc...
Przed chwilą, minutę temu. Gdzieś tak. To znaczy nie, bo minuta odcinka, no pięć minut temu.
Czekajcie ludzisko, moment. Chmury wyłączę, bo one są mi na razie niepotrzebne. Może wolno się obkręcam, ale to z takiego powodu, że ja na myszce od laptopa teraz pykam. No mówię, ja jestem idiota. Zlecił nasze drzewo nadziei, a ja żem je budował!
Jo, jo.
No moimi własnymi łapskami, żebym je budował. Nie gadam z tobą, nie.
Ja tam gówno budowałeś.
Ehehehe.
O, jabłko.
Nie znajdziesz mnie, Spalusiu.
Aaaa!
Nie bij! Czekaj, weź wypadł ode mnie.
Kurde no, parkiet, coś mi dzisiaj nie wychodzi. No.
Domek ilu piętrowy? Dwu? Jo.
Jo. Widzicie? Wi- widzicie go?
<laughs>
Chamizna, kurde.
Ej, no nie podkopuj tego już. <laughs> Nie podkopuj!
No ostatnie, no ostatnia warstwa.
No nie! No nie, ej, bo to będzie za wysokie. No patrz, jaka ta góra krzywa jest. No nie. Ty idioto.
No tak.
No ładnie równo mieliśmy na wejście. Ja pier...
No tutaj będzie wejście.
Czekaj, tutaj ogarniemy.
Z dwunastu diamentów zrobimy sobie najpierw seta, żartuję. Ja sobie robię mieczyk, a Szymon kilof.
Tak, ale jeszcze na to czas przyjdzie.
A później to enchanty, nie enchanty. A i zdobyliśmy trochę mięska też poza odcinkiem, jak się wykopaliśmy.
No, en... W kopalni nam zabrakło, dlatego żeśmy się na momencie wykopali i dupa, no.
Właśnie znaleźliśmy ten krater, jak ja zabijałem zwierzaczka.
Weź to wykop, pomóż mi. Ale jedno zostaw, nie? Tam przy samym wejściu, żeby to jakoś wyglądało. Teraz dwa w ten bok i do końca. Znaczy nie do końca, jeden przedskocz. Aha, tam jest dirt, ja trzeba tą górę będzie rozbudować.
Zobacz to.
No właśnie o to chodzi, nie?
Dobra, tutaj się szkło da.
Nie, nie. Zaraz to ogarnę.
Zobaczcie na Szymona, jak ciężko pracuje.
Cicho być, bo zaraz ty zaczniesz pracować. E, masz drewno, zmień to na deski w ogóle i zacznij już wymieniać to na drewno wszystko. Czyli kurde, ten kobel trzeba będzie na drewno zamienić.
Co zamienić?
E, ten kobel jednak trzeba będzie zniszczyć i na drewno zamienić. E, weź tutaj sufit wyłóż.
D- deskami?
E, nie, nie, tu najpierw, żebym już mógł dirta na to kłaść. O, o, no, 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 no. I to będzie taka góra, to będzie domek zamaskowany w górze. E, gwarantowane jest to, że jak ktoś by tu podeszedł, by tego domku nie widział. E, na sto procent mogę się nawet założyć o moją głowę. Jedynie drzwi, ale drzwi się nie liczą.
Jak mówiłem w pierwszym odcinku, że będzie dużo budowy, no to na razie się rozkręcamy, bo jeszcze temu zbytnio nie mamy. Ale jak już widzicie, powoli zaczynamy budować jakieś domki. I w ogóle. Ogółem e, czwarty i teraz ten odcinek, co oglądacie, nagrywamy pod rząd, nie? Więc...
No nie aż tak pod rząd, ale...
No, żeśmy trochę pobiegali, ten tam do kopalni dokopaliśmy.
Ten sam dzień.
No. Ten kobel trzeba będzie zniszczyć jednak. Ale już domek w miarę, w miarę wygląda. Daj mi trochę desek, to bym ci pomógł. Kurde, no ja zapomniałem zamurować. Dobra, teraz to zamurujemy.
Sorry, jak słychać moją myszkę, ale głośno jest.
Okien w domu mieć nie będziemy, bo jak mówiłem, domek ma być niewykrywalny.
Tak niewykrywalny, że wszystko widać.
Tak. Święta racja, Mumiaks.
W czymś mam rację.
Raz w życiu.
Chyba ty.
<laughs> Śmieszne.
Nieśmieszne.
Domek powinien być, e, wyglądać na zewnątrz, ale u nas będzie na odwrót. Więc ciul z tym.
Ej, ale jakieś szkło tutaj będzie, nie?
Nie.
Tak.
E, w balkonie jedynie. U góry. Bo będziemy balkon budować. Już sobie cały domek rozplanowałem.
Wiem. Ja ścianę robię. Oj, zapomniałem Skype'a tutaj. Dobra, nie będę włączać.
Mi tam akurat nie przeszkadza, więc...
Ej, skąd ta woda się tutaj wzięła?
Jaka woda? Nie wiem, jak woda to zamuruj. Wiaderko mam pełne, więc nie ja. No widzicie, mówiłem. Tu jeszcze tylko to muszę zamurować i nie będzie.
Musimy jakieś inne wejście, nie? Bo...
Bo...
Bo trzeba po drzewach chodzić, jak Tarzan. Oj.
Tutaj drzewa się zetnie.
Idę zobaczyć, czy w naszej bazie tymczasowej jest coś do... E, to znaczy jest, są deski.
Nie, ja wszystko zabrałem.
A nie, były dwie.
Ja mam czterdzieści trzy jeszcze, ty. Bo mi dałeś, ja żebym jedną ścianę trochę budował i skończyłem.
Nie, co ja zwariowałem. Ej, zrąbałeś to przejście do góry, nie?
Czemu?
No bo kurde, no. Trzeba pływać.
No logiczne, że trzeba pływać.
Było drabinki zrobić.
Jeszcze wolniej byś szedł. Lepiej jest tak niż po tych schodach, co mieliśmy. Lol, no nie wiem, co mnie tak ścina.
No wytyfy! Zbugowana woda.
Nie wiem, co mnie tak ścina, ale dobra, mamy dziesięć minut odcinka. W następnym odcineczku już powinniśmy mieć... Yy...
Idź na krater.
Nie no, domek już powinien być dokończony i też raczej mi się tak zdaje, że powinniśmy iść już na ten. Chodźmy, Max, pożegnamy się. No nie, no nie gadaj, że to też nie. No to co, ludziska?
Patrz tutaj.
Jeśli odcineczek wam się spodobał, <laughs> łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Trzymajcie się i cześć.
Cześć.